Chcemy dzisiaj Państwu przedstawić nowego trenera Śląska Wrocław. Tym trenerem zostaje pan Stanislav Levy, czeski trener, którego od dzisiaj witamy na pokładzie. Zanim pan trener się przedstawi, zanim przejdziemy do najbardziej interesującej pewnie Państwa części sportowej, to chcę powiedzieć rzecz następującą. Po pierwsze, bardzo raz jeszcze serdecznie chcę podziękować panu trenerowi Lenczykowi. Pracując z panem trenerem Lenczykiem, Śląsk zdobył wicemistrzostwo Polski, zdobył mistrzostwo Polski i zdobył superpuchar. I to jest dużo potu i wysiłku pana trenera Lenczyka. Za to bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Jesteśmy w nowym sezonie. Przed piłkarzami nowe zadania. Chcemy napełnić stadion. Chcemy, żeby Śląsk się liczył w walce o Mistrzostwo Polski. Chcemy, żeby zawodnicy grali nieco bardziej ofensywnie. Mamy nowego trenera. Będziemy trzymali kciuki za jego pracę. I jestem przekonany, że w drużynie pod wodzą nowego trenera jest naprawdę bardzo dużo potencjału.
Witam Państwa. Rzeczywiście od dnia dzisiejszego trenerem Śląska Wrocław jest Stanislav Levy. Z trenerem został zawarty kontrakt na okres obecnego sezonu z opcją ze strony klubu przedłużenia na kolejny sezon. Podjęliśmy taką decyzję wspólnie z trenerem, że jest to najlepsza, najbardziej sprawiedliwa dla wszystkich stron metoda zatrudnienia, tak aby trener miał szansę przedstawić, zrealizować to, o czym rozmawialiśmy przed podpisaniem kontraktu. Decyzja na temat zatrudnienia nowego trenera i nazwiska, jakie zostały wybrane, jest to składowa wielu elementów i jakby researchu, jaki zrobiliśmy w ostatnim okresie czasu. Klub podjął decyzję, że szukając nowego trenera chce skupić się na rynku czeskim, na rynku słowackim, na rynku bałkańskim, tak aby trenerzy, którzy mieliby przyjść do naszego klubu, byli trenerami o mentalności zbliżonej do mentalności polskiej. Bardzo nam zależało, aby właśnie taki szkoleniowiec mógł być wybrany. Natomiast decyzja, że to jest akurat Stanislav Levy, jest to powód połączenia przez trenera Stanisława szkoły czeskiej z bardzo dużym naciskiem na szkołę niemiecką. Pan Levy był zarówno zawodnikiem, jak i trenerem Bundesligi. Spędził tam naprawdę bardzo długi, długi czas. W czasie swojej kariery był także skautem niemieckich klubów, o czym myślę, że sam trener na pewno powie i powie, jakich zawodników dzięki jego pracy pojawiło się, jacy zawodnicy pojawili się na rynku europejskim.
W ostatnim roku trener Levy został mistrzem Albanii. I to bardzo ciekawa rzecz, trener, przyjmując ten klub, był na 10. miejscu swoich rozgrywek, a zakończył jako mistrz, mając kilkanaście punktów straty do mistrza kraju. Znaczy straty w sensie zajmując stanowisko, tak, i udało mu się zdobyć to mistrzostwo. Nie przedłużył umowy z klubem albańskim ze względu na zmiany właścicielskie. Uznał, że te zmiany nie są dla niego zbyt komfortowe i nie chciał tego kontynuować. Dla nas bardzo ważnym elementem jego pracy jest fakt, że trener skupia się na tym, aby wykorzystywać potencjał zawodników, jakim klub dysponuje, i to, że widzi możliwość i chęć pracy z zawodnikami zarówno młodymi, przedstawicielami młodej ekstraklasy, jak i pozyskiwaniem młodych nazwisk do składu i wykorzystywaniem tej swojej pracy jako właśnie taki scout klubów znający dobrze rynek niemiecki, rynek czeski, rynek słowacki. Mamy nadzieję, że właśnie dzięki temu nasz klub będzie mógł w pełni wykorzystywać potencjał zawodników, którzy w tej chwili grają, i dzięki temu nasz udział w rozgrywkach Ligi Europejskiej nie będzie skupiał się tylko na tym, aby coraz to droższych zawodników pozyskiwać, tylko starać się wykorzystać potencjał istniejący na naszym rynku, na rynku najbliższych krajów, gdzie te warunki finansowe są jak gdyby zbliżone do polskiej rzeczywistości. Bardzo trudno będzie Śląskowi Wrocław kiedykolwiek dorównać budżetami do największych klubów Europy, a mając jako cel wspólny jednak na stałe zaistnieć w rozgrywkach europejskich, jest to warunek konieczny. Bardzo dziękuję.
Já bych chtěl především poděkovat za velmi vřelé přivítání tady.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za bardzo miłe powitanie tutaj we Wrocławiu, w klubie.
Velmi si vážím tady té možnosti trénovat mistra Polska.
Jestem niezwykle dumny z tego, że mogę trenować <clears throat> mistrza Polski.
Musím říct, že mám i velký respekt před prácí, kterou tady odvedl můj předchůdce.
Oczywiście szanuję i mam wielki respekt dla pracy, którą wykonał mój poprzednik, czyli pan trener <clears throat> Orest Lenczyk, przepraszam.
Ale samozřejmě takový je fotbal, že se mění jak hráči, tak i trenéři.
Ale jak Państwo wiecie, taki jest rzeczywiście futbol, że zmieniają się gracze, zmieniają się trenerzy. To jest rzecz normalna.
A já se samozřejmě pokusím udělat maximum, aby mužstvo opět se dostalo do popředí tabulky a aby hrálo o ty nejvyšší cíle.
Oczywiście oczywiście zrobię wszystko, żeby zespół znowu wygrywał mecze, dostał się co najmniej do czoła tabeli, no i walczył o tą najwyższą, czyli o mistrza ligi.
A ohromná výhoda je, že za tu krátkou dobu jsem tady slyšel od vedení mužstva, že chceme hrát o titul, že chceme hrát o poháry.
<clears throat> Jest bardzo dobrze właśnie, że <clears throat> słyszałem od kierownictwa klubu, <clears throat> przepraszam bardzo, że klub chce grać nie tylko o Mistrzostwo Polski, ale chce również aktywnie uczestniczyć w europejskich pucharach.
Protože v Albánii jsem od prvního dne slyšel, že musíme ligu vyhrát.
Dlatego, że w Albanii od pierwszego dnia słyszał, chociaż klub zaczynał na 10. miejscu, że jedynym celem to jest po prostu wygrać ligę.
A já se velmi těším na tu práci a věřím, že budeme i kvalitně spolupracovat.
<clears throat> Cieszę się oczywiście ogromnie z tej pracy i wierzę, że będziemy wspólnie bardzo dobrze współpracować.
To by bylo na úvod z mojí strany všechno.
To tak na wstęp, króciutka informacja.
Andrzej Lewandowski, proszę bardzo.
Zaczynamy. To może najpierw do pana, panie Piotrze. Kiedy się pojawiła kandydatura pana Lewego i w jaki sposób w ogóle? Skąd nagle się wzięła ta kandydatura?
Rzeczywiście w ostatnich tygodniach pojawiło się wiele medialnych zwłaszcza informacji o zmianie trenera w Śląsku Wrocław i de facto wraz z tym dniem zaczęły się pojawiać dziesiątki informacji od wszelkiego rodzaju menadżerów znanych nam dotychczas i takich, których pierwszy raz w życiu słyszeliśmy o kandydaturach na trenera. My od dłuższego czasu zdawaliśmy sobie sprawę, że bez względu na to, czy to jest tak jak dzisiaj, 3 września, czy w jakimkolwiek innym okresie, że jeżeli będziemy kończyć współpracę z trenerem Orestem Lenczykiem, na jaki rodzaj trenera chcemy zdecydować się. I tak jak mówiłem wcześniej, wiedzieliśmy o tym, że naszym głównym celem będzie szkolenie trenerów, znaczy pozyskiwanie trenera, szkoleniowca właśnie z rynku czeskiego, rynku słowackiego lub też rynku bałkańskiego, które to rynki są sportowo bardzo do nas zbliżone, powiedziałem też mentalnie, ale też finansowo.
Wcześniej mówiłeś, ale skąd się pojawiła ta kandydatura?
Tak, natomiast
No bo wiadomo, rynki czeskie, rynki bałkańskie, no ale ktoś wam musiał to podpowiedzieć, prawda?
jak zawsze z rynku. Rzeczywiście my jako klub współpracujemy, jak doskonale wiecie, z kilkoma skautami, zarówno na rynku bałkańskim, jak i na rynku właśnie czeskim i słowackim. Nie był to jakiś większy kłopot, aby być w stanie pozyskać nazwiska osób, trenerów, którzy są trenerami wolnymi i dostępnymi. Natomiast absolutnie decyzja na temat trenera Lewego wynikała przede wszystkim z jego bardzo dobrej znajomości rynku czeskiego, rynku słowackiego i rynku niemieckiego i jego tak naprawdę filozofii prowadzenia klubu sportowego i pracy, która jest gdyby połączeniem tych dwóch szkół, szkoły czeskiej i szkoły niemieckiej, z dużym naciskiem tak naprawdę na szkołę niemiecką.
To teraz do pana trenera. Ile razy pan widział Śląsk na żywo, ewentualnie w telewizji?
Viděl jsem samozřejmě oba dva zápasy s Hannoverem.
Pan oglądał te dwa nasze mecze z Hanowerem.
Jak jsem říkal, tak jak jsme říkali, já sleduji samozřejmě a mám stále kontakt do Německa.
Pan normalnie codziennie ogląda Ligę Niemiecką, ma pan specjalny program telewizji niemieckiej Sky, płacony po prostu pan jako trener bezpośrednio ogląda wszystkie mecze Ligi Niemieckiej. W ten sposób oglądał również mecze pucharowe Hanoweru ze Śląskiem Wrocław.
A naživo jsem viděl včerejší utkání.
I tutaj był na meczu wczoraj, także widział bezpośrednio mecz wczorajszy, tutaj bezpośrednio na stadionie.
Daleko się ukrywał?
Kde jste se skrýval, že nikdo vás neviděl?
Tady někde na tribuně jsem byl.
Pan był tutaj gdzieś na trybunie.
Michał Hus, Przegląd Sportowy. Też pytanie do pana trenera. Panie trenerze, gdzie pan widzi największy problem tej drużyny na dzisiaj, na podstawie tego, co pan zdążył zobaczyć?
Já bych nechtěl teďko mluvit o nějakých problémech tady toho mužstva. Samozřejmě je škoda, že se nepodařilo v evropských pohárech mužstvu prokousat do dalších kol. Já viděl jsem dva zápasy s Hannoverem, který je hodně kvalitní bundesligový mužstvo, bylo bohužel v těch zápasech na cíli. Ale ten včerejší zápas ukázal, že tady to mužstvo má svoji kvalitu, má svůj potenciál. Samozřejmě byla tam vidět ve druhém poločase určitá únava po těch cestách, ale
Pan oczywiście mówi, że jest to zbyt wcześnie, żeby mówić o ewentualnych problemach tego zespołu. Widział pan przede wszystkim te dwa mecze z Hanowerem. Doskonale pan zna mnóstwo Hanoweru 96, wie, że jest to bardzo silny niemiecki team Bundesligi. No, wiedział, że też że troszkę nie mieliśmy na niego. Ogląda pan mecz wczorajszy, to pan zdecydowanie widział to, że pierwsza połowa była na pewno dobra. W drugiej połowie było widać wyraźne zmęczenie zawodników, również tym ostatnim meczem z Hanowerem. To są te elementy bezpośrednie, które pan zaobserwował, szczególnie w tym wczorajszym meczu.
I podróżą. Mówi pan.
Proszę?
I podróżą.
I podróżą.
Oczywiście, no, meczem plus powrotem.
Bo mówił pan o czasie.
Też pytanie do pana prezesa. Panie prezesie, jak rozumiemy, bo chciałbym potwierdzić, to jest tak, że dotychczasowy sztab zostaje z nowym panem trenerem, czy tam będą jakieś zmiany?
Jednym z bardzo ważnych elementów rozmowy zarówno z panem Stanisławem, jak i z innymi kandydatami było to, aby nasza drużyna, nasz klub bazował na jakimś fundamencie. Dla nas właśnie praca asystentów to jest taki fundament, tak? Te wszystkie nazwiska młodych trenerów, którzy z nami tu pracują, są to nazwiska, które pracowały co najmniej z ostatnimi dwoma trenerami w Śląsku Wrocław i chcieliśmy kontynuacji takiej pracy.
To dla nas jest ważne, że bez względu na to, kto jest prezesem zarządu, kto jest pierwszym trenerem, kto jest dyrektorem sportowym, jednak ten fundament, ten szkielet klubu funkcjonuje, bo tak to wygląda na całym świecie. Jednocześnie zależało nam na tym, aby szkoleniowiec, który będzie prowadził naszą drużynę, był maksymalnie otwarty dla swoich współpracowników polskich. Tak? Między innymi dlatego jednym z naszych warunków było także brak zatrudnienia asystenta, tak by jak najszybciej, w cudzysłowie, przymusić trenera do poznania języka polskiego i nauczenia się języka polskiego, ale też jednocześnie wykorzystania jego doświadczenia i wiedzy przez cały klub.
Czyli to znaczy, że Paweł będzie drugim trenerem?
Tak, w wielkim skrócie to oznacza.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
To w takim razie, panie trenerze, nie żal panu było zostawić Znajka Beczkę po iluś tam latach współpracy?
Že prostě přijel tuto nabídku.
Jak říkám, pro mě tady ta nabídka je výzva,
Dla pana ta oferta była niezwykłym wyzwaniem.
protože samozřejmě nabídka trénovat polského mistra se neodmítá.
Oczywiście ofertę trenować mistrza Polski się po prostu takiej ofercie się nie odmawia.
A jak říkám, já věřím tomu, že společně dosáhneme úspěchu a že ta spolupráce bude fungovat na absolutně profesionální úrovni.
Jestem przekonany, że współpraca będzie bardzo dobra i że oczywiście osiągniemy te najwyższe cele, do jakich zostałem tutaj powołany.
Proszę bardzo, Michał Karbowiak.
Michał Karbowiak z Gazety Wyborczej. Ja mam jedno pytanie, takie dwa króciutkie do pana prezesa Waśniewskiego. To jest konstrukcja kontraktu sezon plus przedłużenie o jeden, czy do końca sezonu plus jeden, czy do końca sezonu z przedłużeniem ewentualnie o więcej niż jeden?
Nie, jest 1 plus 1.
Aha, dobrze.
Dokładnie taka jest konstrukcja.
Drugie pytanie, czy jakby pan trener będzie mocniej współpracował z panem dyrektorem sportowym Krzysztofem Paluszkiem, niż to miało miejsce w ostatnich tygodniach czy miesiącach pobytu trenera Oresta Lenczyka?
Myślę, że tak, znowuż pojawi się ten element słowa współpraca. Tak, zdecydowanie tak.
I jeśli mogę do pana trenera, to chciałem zapytać właśnie o tych, pan prezes tu wspominał o tych nazwiskach, które dzięki panu między innymi w Bundeslidze się pojawiły. Gdyby pan mógł coś szerzej opowiedzieć o tej współpracy, o swojej roli w kategorii skauta w Bundeslidze, kogo ewentualnie pan tam wypatrzył na ten rynek, bo tu się pojawił taki.
Tak já nechci, aby to vypadalo teď nějakým způsobem, koho jsem objevil pro Hamburg, ale
Nie chciałbym, żeby to wyglądało, że to teraz mówię, kogo znalazłem dla Hamburga.
na dva hráče jsem jezdil speciálně.
Ale dla dwóch graczy Specjalnie się nimi zajmowałem, oglądałem ich mecze.
Byl to Van Buyten a Vincent Kompany.
Był to Van Buyten a Vincent Kompany.
A myslím si, že Hamburg s jejich nákupem neudělal žádnou chybu,
A jestem przekonany, że dla Hamburgu to była niezwykła oferta, a przy sprzedaży rewelacyjny wynik.
protože za velký peníze potom poslal dál.
Przecież, jak pamiętamy, za wielkie pieniądze Hamburg tych dwóch graczy sprzedał do innych klubów.
A jinak samozřejmě, co se týče kontaktů do Bundesligy, tak určitě mám velmi dobrý kontakt na Jürgena Kloppa,
Co się dotyka moich kontaktów bezpośrednich z trenerami Bundesligi, to przede wszystkim mam bardzo dobry kontakt z panem trenerem Jürgenem Kloppem, czyli trenerem Borussii Dortmund.
proti kterému jsme často hráli.
Również czasy, gdy byli jako przeciwnicy na boisku.
A samozřejmě velký kompliment pro to, co s mužstvem dokázal, protože jako fotbalista to byl spíš bijec.
<laughs> Oczywiście wielkie uznanie dla tego, co dokazał jako trener, gdyż w momencie, kiedy był graczem, był powiedzmy sobie takim średnim, tak mówiąc delikatnie.
Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania?
Radio Traffic, chciałem się zapytać trenera, jak Śląsk Wrocław będzie grał? To znaczy, jaka to będzie gra ofensywna, defensywna?
Ja
Tak já už jsem se k tomu přiznal, že já se orientuju hodně na německý fotbal.
No nie końca.
Teď už jsem mluvil o Dortmundu, stejně tak jako německé národní mužstvo.
Jak już wcześniej wspominałem, zdecydowanie kieruję swoje uwagi, swoje doświadczenie z niemieckiego futbolu, nie tylko Borussia Dortmund, ale również reprezentacja Niemiec.
A samozřejmě nejsem trenér, který by chtěl hrát nějaké harakiri, ale určitě trenér, který chce hrát ofenzivně, který chce maximální podporu ofenzivní činnosti.
Oczywiście nie będę na boisku robił jakiejś harakiri, ale zdecydowanie będzie to gra ofensywna, czyli ten styl ofensywny jest tym podstawą tego, co powinien Śląsk grać w najbliższych meczach.
Musimy już powoli kończyć, więc bardzo proszę o ostatnie pytanie. Filip Podolski.
Panie trenerze, jakie ma pan zdolności językowe? Przede wszystkim chciałem zapytać, czy zna pan język hiszpański?
Jakie máte jazykové znalosti?
Jazyky.
Znáte náhodou španělsky?
Španělsky bohužel ne, ale ovládám ruštinu, <laughs> ovládám němčinu a rozumím anglicky, rozumím polsky, ale bohužel ta jazyková nebo ta slovní zásoba není taková, abych plynule komunikoval německy, rusky, česky.
Także oczywiście niestety hiszpańskiego pan nie zna. Bardzo dobrze mówi po niemiecku, po rosyjsku. Powiedzmy angielski rozumie i może się z nim również porozumiewać. No polski to tylko raczej biernie. Ale oczywiście będzie starał się, znajomość języka polskiego szybciutko zwiększyć.